Możesz.
O, mówiłem!
O!
Działa!
Dobra, ja kupuję to jeszcze razy 4.
No to leć! Ja, razy 4 to 4 razy lepiej będzie działać. Może, wiesz, na kawę się zgodzi iść.
980.
Za 15 koła to już się boję, co będą robić.
No.
604.
6 0.
Tak, tak.
Zamknięte?
Tak, panie Edku, zamknięte.
Oczywiście, że tak.
A to się nie zamyka, tylko silnik włącza. To silnik nie podpierdoli
Niestety nie.
Doszedł do pani SMS?
Tak.
Kurwo jebana, podajcie mi numer i wysłałem żadnego SMS-u, <laughs> jebać cię.
No, co?
Ej, ale tak to nie!
Eee!
Nie! Problemy będą. Tak szanujesz kobiety?
Ale nie wysłałem mi SMS-a.
Tak szanujesz kobiety?
Chuju?
Tak kobiety szanujesz?